Na spisanie się jest coraz mniej czasu, w związku z tym Główny Urząd Statystyczny będzie otwarty nieco dłużej niż zwykle. Od wczoraj można go odwiedzić od ósmej do dziewiętnastej z wyjątkiem dwóch dni, soboty i najbliższego czwartku, czyli ostatniego dnia, w którym można się spisać.
Chcemy umożliwić osobom, które się jeszcze nie spisały, stworzyć dodatkowe możliwości spisania się. Dlatego w sobotę najbliższą, dwudziestego piątego września, nasz urząd będzie otwarty od godziny ósmej do dwudziestej czwartej. Podobnie zresztą jak wszystkie urzędy statystyczne w Polsce, bo jest to ogólna, y, ogólnopolska akcja statystyki pod hasłem Noc Spisowa.
Jak się okazuje, działania Głównego Urzędu Statystycznego przynoszą spodziewane efekty. Coraz więcej ludzi się spisuje.
No, w tej chwili sytuacja stała się bardzo dynamiczna. Obserwujemy zwiększoną aktywność mieszkańców i spisywanie się. I, i nie mamy dokładnych danych takich na ten temat, ile osób jeszcze się nie spisało. Wiemy, że ponad osiemdziesiąt procent mieszkań zarówno w naszym kraju, jak i tutaj w naszym województwie i w Jeleniej Górze już jest spisanych.
Oczywiście spisać się można na wiele sposobów. Osobiste przyjście do punktu spisowego to tylko jedna z wielu możliwości.
Chciałbym przypomnieć, że no najłatwiejszą i najdogodniejszą dla Państwa metodą spisania się jest samospis. Wystarczy wejść na stronę spis kropka gov kropka p l i mieć pod ręką swój numer PESEL, ewentualnie numery PESEL domowników, bo można wówczas za nich ten obowiązek spisowy wypełnić. Ponadto możemy zadzwonić na infolinię dwadzieścia dwa dwieście siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jeśli nie mają Państwo możliwości spisać się innymi metodami, Główny Urząd Statystyczny zaprasza w sobotę nie tylko do swojej siedziby znajdującej się przy ulicy pierwszego Maja, ale również do Jeleniogórskiego Ratusza. Tam także będzie można wziąć udział w samospisie, do czego Państwa serdecznie zachęcamy.